E, chciałem wam dać smutne info, które będzie przez najbliższe e, kilka miesięcy. Tak. Ponieważ no nie mogę streamować, nie wiadomo dlaczego. Piszę e, nie połączono z serwerem, czy jakoś tak, czy jakoś. Nie wiem dlaczego. Próbowałem, patrzyłem też na YouTube, jak to zrobić. Oni też mieli taki problem i yy, no nie, to też tak mieli. Nawet na końcu odcinka i po prostu nie wiem, co się stało. Falone P S cztery też. Wcześniej było dobrze, wszystko teraz się zrąbało, nie? Gdyby teraz tylko będą odcinki się pojawiały, no, nawet to będą rzadko się pojawiały. No. Smutno mi trochę, bo chciałem właśnie robić live'a, ale nie mogę oczywiście. Chyba że mi to po prostu... Chyba, że po prostu mam, chyba, że mam po prostu słaby internet, dlatego. A teraz to ja sobie będę grał w... Teraz to ja tylko będę, tylko nagrywał Fortnite'a normalnie, nie? Chcę streamować, to nie. Będzie odcinek, więc dopóki sobie nie kupię nowego kompa, to może po... Nie wiem, brakują... Mało mi brakuje do nowego kompa, lepszego niż laptopa, więc kupię sobie na pewno. Jak, jakieś kilka miesięcy to potrwa, więc... No. Więc będzie przerwa na kanale. Ale filmy się będą pojawiać, więc żeby mi się poprawił humor, to zostawcie tą, tą łapkę w górę i subskrypcję. No, to nara.